Cześć! Znowu jestem w salonie Paradyż, ale dziś jest mega wyjątkowy dzień, bo wcale nie chodzi o moją łazienkę, ale o łazienkę, która zwyciężyła w mojej edycji konkursu wStyluParadyż. Właśnie czekamy na laureatkę i chyba już jest. Chodźmy zobaczyć. Cześć Kasia, witam. Moje gratulacje.
Cześć, bardzo mi miło.
Mi również. A to jest Kajtek, tak? Główny bohater naszego zdjęcia. Cześć. Dobra, to nie trzymam Was w niepewności, chodźmy zobaczyć projekt. Chodź Kasiu, zabieram Ciebie do Agnieszki. Agnieszka jest główną projektantką Ceramiki Paradyż.
Dzień dobry.
Razem z Agnieszką przygotowałyśmy projekty funkcjonalne łazienki dla Ciebie. Ja Was zostawiam. Jesteś teraz w najlepszych możliwych rękach.
Dzięki.
Powodzenia.
Dziękuję.
Pani Kasiu, to mamy tak, rzut, który ustaliłyśmy wspólnie i mamy dwa pomieszczenia. To, co jest w tej chwili WC i to, co jest toaletą, czyli właściwie to łazienką, tak?
Zgadza się.
Bo mamy i wannę, i umywalkę, i wszystkie te czynności, które wykonujemy na co dzień związane z higieną. I żeby zamknąć tę przestrzeń, żeby można było połączyć pomieszczenia, tu pozbędziemy się drzwi, dobudujemy ścianę, za to przetniemy te, tak? Tutaj robi się przejście. Podwiesiliśmy WC, uzyskując dodatkową przestrzeń na dodatkowe sprzęty, które są niezbędne. Wykonaliśmy dużą kabinę prysznicową, budujemy blat, stawiamy wygodną, przyzwoitą umywalkę, mamy miejsce na pralkę. Ta część, która została zabudowana, została przeznaczona na dużą szafę do przechowywania różnych ważnych rzeczy, które są potrzebne w łazience. Czyli nasz idealny projekt wygląda tak.
Super, bardzo podoba mi się ten projekt. Tych, tutaj na przykład czarno-białe, też bardzo fajne. Bardzo mi wpadły w oko. Też takie właśnie ala mozaikowe właśnie, te czarne.
Te.
Tak, tylko właśnie czy matowe, czy błyszczące.
Czy jednak bardziej, to wszystko zależy właśnie jaki styl. Wiesz.
Tutaj są zwykłe, proste, te. Fajne też połączenie.
Ładne, ładne.
Tak. Agnieszko, wybrałyśmy płytki do naszej łazienki.
Wspaniale. Patrz, ja też znalazłam dla Ciebie coś, co może być wspaniałym uzupełnieniem dla tego produktu, który obejrzałyście i wybrałyście.
O! Świetnie, bardzo mi się to podoba.
Jeśli Ci pasuje, ja wprowadzam płytki do projektu i mam nadzieję, że wszystko będzie znakomicie wyglądało.
Świetnie, to jest ten projekt. Bardzo mi się podoba. Mamy to.
Wspaniale, w takim razie nadszedł najwyższy czas na wręczenie naszej nagrody.
Jest to 10 tysięcy złotych, to jest czek na 10 tysięcy złotych oraz materiał ceramiczny do jakby wyłożenia w tej łazience, nasz projekt dla Pani, no oraz pełne wsparcie przy jego realizacji. Bardzo się cieszymy i serdecznie gratulujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, się cieszę. Jest to mega zaskoczenie, ale bardzo się cieszę. Świetna nagroda.
Kasia, to było świetne zdjęcie i nie dziwi mnie, że wygrałaś. A Wy pamiętajcie, bo konkurs cały czas trwa i czekamy na Wasze zgłoszenia. Wszystkie szczegóły znajdziecie na www.paradyż.com i pamiętajcie o hashtagu wStyluParadyż. Zapraszamy!